Że w sytuacjach zagrożenia życia, w sytuacjach krytycznych zawsze na was można liczyć. Jak patrzę, jak jest was dużo, a wiem, że to tylko część chodzi w mundurach, taka doświadczona. Część jeszcze do nas nie dołączyła, więc mam nadzieję, że ta młodzież, która garnie się do tego, żeby być odpowiedzialnym, ale w sposób zorganizowany nieść pomoc, do nas dołączy. Daje optymistyczną nadzieję na przyszłość, że O S P Gminy Prudnik będzie się rozwijała, tak się do tej pory rozwija. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. Dwa słowa od pana marszałka, pan dyrektor Kuglarz.
Drodzy druhowie i, i panie Adamie, ja po prostu w imieniu pana marszałka Andrzeja Buły, który nie może być wszędzie, ale docenia to, co panowie robicie na, na, na co dzień. Mówię tutaj o Ochotniczej Straży Pożarnej, ale też o tym wyjątkowym, wyjątkowym poświęceniu z, z państwa strony. Odczytam dosłownie dwa zdania. W imieniu własnym oraz samorządu województwa polskiego chciałem złożyć na państwa ręce podziękowania za odwagę oraz poświęcenie w niesieniu pomocy. Mam nadzieję, że pełniona przez pana służba pozostanie źródłem satysfakcji oraz powodem do osobistej dumy z wykonywania tak szlachetnej misji. Marszałek województwa, pan Andrzej Buła. I to jeszcze drobne upominki dla panów.
To w końcu ludzie, którzy potrafią nieść pomoc i niezmiernie się cieszę, że mamy nieść im pomoc. W imieniu Zarządu Powiatowego składam serdeczne podziękowania za to, co żeście zrobili. W imieniu prezesa pana Rodena. Wszystkiego najlepszego.
I ruszyła, ruszyła jednostka, proszę Państwa, Mieszkowice. Mieszkowice już się rozprowadzają, widzę, rozdzielacz już jest na miejscu, rozdzielaczowy. Prądownicy, pierwsza rota już jest prawie gotowa, jeszcze czekamy na drugą rotę, która musi rzucić ten wąs do zbiornika, zastać mechanik musi wodę i podać na, do, do prądownika, czyli muszą się rozprowadzić druga rota.
Puszczaj! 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 Mocno! Do końca!
Jak widzimy już, proszę Państwa, pierwsza rota zakończyła swoją konkurencję, czyli obróciła tarczę, a za chwileczkę rota druga strąci pachołeczki, yy, które stoją tam luźno czerwone i zakończona konkurencja prawidłowo. Myślę, że nie będzie.